Cześć, z tej strony Małgorzata Stankiewicz.
I Zuzanna Rybarczyk.
Razem tworzymy innowacyjny festiwal świadomej relacji ze zwierzęciem Zoolatria.
I dziś chcemy opowiedzieć Ci, czym jest Zoolatria i co Ci oferuje.
Przede wszystkim projekt ten skupia się na pokazaniu, jak podejść do życia i terapii swoich zwierząt w sposób holistyczny.
Co oznacza, że podczas festiwalu poznasz metody uwzględniające zarówno ciało fizyczne, emocje, jak i duszę zwierzęcia.
Dowiesz się także, jak poprzez swój własny rozwój możesz pozytywnie wpłynąć na zwierzę.
Lub wręcz odwrotnie, w jaki sposób holistyczne podejście do relacji ze zwierzęciem może pomóc w Twoim własnym rozwoju.
Festiwal organizujemy cyklicznie, zapraszając najlepszych specjalistów w swoich dziedzinach z całej Polski.
Po więcej informacji i szczegóły zapraszamy Cię na stronę w w w kropka zoolatria kropka p l.
Na kolejnej, trzeciej już edycji spotykamy się pierwszego lipca. W cenie biletów otrzymasz trzydzieści dni dostępu do nagrań z każdej prelekcji całego wydarzenia.
I jako bonus dużo pozytywnej energii. Do zobaczenia wkrótce.